Fu. Witajcie widzowie YouTube'a. Tu mamy taki liść akacji. Oto jest liść akacji. I chcę wam pokazać. Przykładowo macie dziewczynę, która wam się podoba, nie? Lub tam jak baby to faceta, nie? No, dla lesbów to też baby, babę, dla facetów pedał, pedała. I lecisz tak. Chcesz się dowiedzieć, czy on cię kocha. No to bierzesz taki liść akacji, czy tam ona cię kocha. I robisz tak. Macie tu liście, nie? I musicie po kolei odrywać i mówić takie coś. Kurde. Kocha. Nie kocha. Kocha. Możecie... O. Kocha. Nie kocha. Kocha. Nie kocha.
Kocha.
O kurwa. Teraz było kocha, nie? A, kocha. Nie. Rucha. Rucha. Dobra. Rucha. Nie rucha. Trochę żeśmy zmienili w trakcie ten, ale wyszło z tego, że rucha nie rucha. Rucha. Nie rucha. Rucha. Nie rucha. Rucha. O, żuczek zapierdala. Kurwa, spierdalaj. Ugryzie mnie brzuch. Co było? Nie rucha? Dobra. Nie rucha. Nie rucha. Rucha. Nie rucha. Rucha. Nie rucha. I co zostaje? Rucha. I to ten liść musicie dać swojemu partnerowi, którego bardzo lubujecie. Lub partnerkę. I musicie ten liść, przykładowo robicie mu kanapkę z sałatą. I ten liść w tą kanapkę mu wpierdalacie i on zje. Jak powie, że jaka pyszna kanapka, jaką dobrą kanapkę zrobiłaś, zrobiłeś, to po tej, jak zje tą kanapkę, to ona lub on cię wyrucha. To jest właśnie mój jeden z poradników na wróżbę i czary. To takie czary są. Dobra, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Życie jest piękne. Zobaczcie moje też inne filmiki na kanale. Subskrybujcie. Na razie. Rucha. Na pewno rucha. No kurwa, rucha.